Wąskie, pełne wystających korzeni, kamieniste ścieżki, raz pod górę, raz w dół. To jest to, co kolarze górscy lubią najbardziej. W okolicach Głuchołaz takich tras nie brakuje. Zmierzyć się z nimi postanowili młodzicy i juniorzy z całej Polski.
To CykloOpawy, czyli cykliści w Górach Opawskich, okolicy skądinąd znanej z kolarskich tradycji.
A tutaj się odbywało bardzo wiele imprez tego typu. Między innymi kilka lat temu odbywał się Skoda Grand Prix M T B, organizowany przez Langa, ogólnopolski taki wyścig.
Wcześniej rywalizowali głównie seniorzy. Te zawody zorganizowano z myślą o młodzikach i juniorach młodszych, czyli zawodnikach, którzy nie przekroczyli jeszcze szesnastego roku życia. Młodzi są jednak bardzo ambitni, poza tym to pasjonaci.
Zaczęłam od takich lokalnych zawodów y, tam, gdzie mieszkam. Miałam wtedy e, dziewięć lat bodajże. Kategoria dopiero była od dwunastu lat, więc startowałam ze starszymi dziewczynami.
Zawodnicy ścigali się na trasach o różnej długości. Młodsi mieli do pokonania pięciokilometrowy dystans. Niby niewiele, ale nie było łatwo.
Są dosyć trudne zjazdy, y, są miejsca, gdzie trzeba odpowiednio wjeżdżać pod górę.
Taki wyścig to nic innego jak cross, a do tego trzeba mieć odpowiedni rower.
Co się chce osiągnąć? Czy jedziemy tylko relaksowo, żeby przejechać i walczyć. Jeśli walczyć, to trzeba zainwestować w sprzęt wysokiej klasy, wtedy samo, sam amortyzator dużo pomaga, tłumi, powiedzmy, drgania i tak dalej. Nie? I, wa- i waga, waga roweru no, też.
Wszystko jednak zależy od człowieka. Trening czyni mistrza, powiadają. Tu również trzeba intensywnie trenować. I jest tylko jeden banalnie prosty sposób.
Sam jeżdżę rowerem z trenerem na przykład, tam trener mówi, ile kilometrów, jaka jazda, gdzie trasa jakaś i jeździmy tam po prostu.
W cykloopawach udział wzięło stu pięćdziesięciu zawodników z całej Polski. Byli też kolarze z Czech. T V P Opole objęła imprezę patronatem.